Siemano, witam Was w dzisiejszym materiale, w którym poruszymy sobie następny temat związany z mobilnymi farmingami. Jak pewnie widzieliście na tytule filmu, jest to głównie związane z Farming Simulator 26, no który możliwe, że wyjdzie. Więc co? Lecimy po te 200 subów i przejdźmy do tematu filmu. No więc tak jak mówiłem, film ten głównie będzie mówił o FS26, który najpewniej wyjdzie. W ostatnim filmie, w którym omawiałem farmingi, już poruszyłem trochę tematu FS26 i 20, no po prostu temat ich formatu. Jak chcecie, to link zamieszczam w opisie, ale główny problem tych farmingów to jest po prostu bardzo słaba optymalizacja i nieprzygotowanie na po prostu grę, no powiedzmy do telefonów, czy jak kto woli tabletów. Bo jeżeli ktoś by się mnie zapytał losowo, czy FS23 czy 20 jest dobra, to bym powiedział nie. Po prostu są to słabe farmingi. Moim zdaniem graficznie fajnie, że chcieli iść w tą stronę, ale niestety no, to jest tylko i wyłącznie na Nintendo. A główna część graczy, no to jest jednak gracz, który używa telefonu. Jakby w ostatnim czasie jest łatwo zauważyć, że no Giants ma tendencję tworzenia gry bardziej pod Nintendo niż po prostu urządzenia mobilne typu telefon czy tablet. No ale wracając już do tego tematu FS26. To jest raczej logiczne, że on wreszcie wyjdzie, bo zawsze po farmingu powiedzmy na komputer, na PC-ty, na konsolę, jak wyszedł nowy farming, to wychodzi też wtedy ten mobilny. 23 jeszcze ma często te update'y, tak jak widzicie po prostu na ekranie te content update, które dodają nowe maszyny, ale tak czy siak, czy owak, 26 powinna już niedługo wyjść. No też jest wiele tych błędów w tej 23, no po prostu, które powinny się zmienić już w 26. No choćby upragniony multiplayer, który no kiepsko działa, ogólnie nie działa. No i oczywiście no to ścinanie drzew, leśnictwo, no które jest no dość średnie, bo w 18 czy 16 to i tak lepiej wyglądało niż teraz. No i możliwe, więcej osób by chciało po prostu no powrót do starego formatu, no ale no nie możemy też już marzyć o tym, bo nie sądzę, aby Giants nagle zmienił format na ten dawny. Po prostu moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem na 26 byłoby otworzenie oddzielnej wersji na Nintendo i oddzielnej na telefon. Byłoby to cięższą robotą, bo to tak jak jest w innych grach, po prostu są wersje Legacy na konsole, na telefony. Tak farming raczej powinien mieć taką jedną oddzielną wersję na telefon. Po prostu, aby na telefon wychodziły farmingi w starym formacie, typu 18, 16, 14 czy 12, a na takie Nintendo czy inne konsole, no kiedyś była PS Vita, aby wychodziły farmingi w stylu 20 i 23. Po prostu, aby podzielić to, aby się dało kupić grę i się dało na niej grać jakkolwiek, aby to nie było takie denerwujące.
No bo umówmy się, ale no raczej jak ktoś usłyszy taką opinię, że na telefonie się ledwo da grać, no to raczej nikt nie będzie chciał tej gry kupować, no nie? Więc no co, no ogólnie w 26 powinny być poprawione stare błędy, które występują no w tych farmingach ostatnich. No i moim zdaniem no powinien być ten podział na wersję gry, no bo jednak ona słabo działa na telefonach, na Nintendo nie wiem, bo nie grałem, ale ponoć dobrze się sprawuje. No i ogólnie omówiliśmy sobie tą sagę powstawania tej 26, która jeszcze nie jest pewna, ale moim zdaniem do 26 powinien zostać dodany taki osobny mod hub. Jakby do tej gry powinno już się dać normalnie mody pobierać ze samej gry, no bo powiedzmy, no mamy taką 20 czy 23, tam się da normalnie wsadzić mody, tylko trzeba grzebać w plikach gry. No i moim zdaniem utworzenie oddzielnego mod huba nie byłoby wcale taką ciężką rzeczą, bo Giants już to robił. No, powrót do starego formatu łatwo podsumuje wam ta scenka.
Niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
No więc co, mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że film wam się spodobał, no i że te spekulacje wam coś dały. Odsyłam was też do filmu na kanale PZ, gdzie no on omówił też fajnie, jakie powinny się pojawić nowe rzeczy, po prostu ten farming powstanie. No i co? Napiszcie w komentarzach, jakie chcecie następne tematy. Do następnego. Siema!